Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będę wam pokazywał i prezentował będę wam dzisiaj moje albumy z, z, z kart piłkarskich. Obecnie mam ten album, a za chwilę będę miał drugi album. Tak to właśnie się prezentuje. Polskich właśnie kart. Tak to się, się, się prezentuje. Oprócz tego to jeszcze mam do tego, zaraz wam pokażę. Do tego jeszcze mam taką, jak bym to powiedziałbym, plaszę do gry. Tutaj się właśnie kładzie piłkarzy, piłkarzy. Tu się gra. Tak to właśnie, tak to, tak, tak to się właśnie prezentuje. Jestem właśnie fanem futbolu, jak bym to powiedział. Oprócz tego to jeszcze mam Rooneya. Stara karta już bym powiedział. Stara karta, ale jeszcze tą kartę trzymam. Mam na pamiątkę Rooneya. Giga. Portugalczyk. Cristiano Ronaldo. FIFA World Cup Brazylia. Stara karta. Wygląda jak nowa, jak nówka. Tak to się prezentuje. Wszystko ładnie. Tutaj się okładamy tu sobie. I na koniec mam jeszcze taki plakat. Taką książkę. Ten Carlitos gra już, widzicie? Legii Warszawy. Carlitos. Tak, tu właśnie się prezentuje wszystko ładnie. Wam powiem. Jak wam powiedziałem, jestem po prostu fanem futbolu. Interesuje mnie bardzo sport. Piłka nożna to jest bardzo kochany zespół. Legia Warszawa. Mistrz Polski. W tym roku został mistrzem Polski Piast Gliwice. Jak dobrze, jak dobrze mówię. Na razie tak.
To wam, a to wam pokazywałem już, dobra. No i dobra, teraz idziemy do kart. Tak tu właśnie karty się prezentują. A sam pokażę. Kuciak. Lech Gdańsk. Bramkarz, wiadomo. No to mamy już Legię Warszawę, ukochana Legia. Legia Warszawa. Powiem wam, że wszystkie karty nie zbierałem jeszcze. Jeszcze brakuje mi paru stron. A to jeszcze mam Zagłębie Lublin. Legia Warszawa. Co on tutaj robi w ogóle? Lech Gdańsk. Tu mamy graj online. To wejść na, na tę stronę sobie i tam sobie zalogować i można potem grać. Z aplikacji to jest. Powiem, tutaj jeszcze mi brakuje, jak wam powiedziałem, tutaj mi się brakuje parę stron. A tu mamy wszystkich chyba zawodników chyba. Albo, no tak. Legia Warszawa, skład. Maras już nie gra. Trochę zawodników już odeszło z Legii, niestety. Tak to się jeszcze prezentuje to wszystko. No i dobra. Tak to się właśnie prezentuje. Album. I ostatni album będzie ten. Ten się układałem z tyłu, idziemy. Ten idzie z tyłu. Teraz ostatni album już w tym odcinku. Lukaku. Tylko jednej karty mi brakuje. Tak to się jeszcze prezentuje wszystko ładnie.
To mam wszystkie karty chyba mam, tak mi się zdaje. Pomba jest. Jak wam powiedziałem, po prostu jestem fanem futbolu, bo kocham sport. Lubię hokej, hokej lubię. Lubię, w górę lubię sport. Uprawiasz. A wy jaki lubicie sport? To możecie napisać w komentarzu, to możecie się podzielić komentarzem pod filmem, to zapraszam serdecznie do komentowania pod filmem. A, jeśli niektórym brakuje jeszcze trochę kart. No, bo to się pozbiera. Pobierz bezpłatną aplikację gry wszystkimi tam, gdzie chcesz. No, dokładnie. Tak to się prezentuje. No i dobra. Jak wam się podoba materiał, zostawcie koniecznie lajka, komentarz. Tak to się wszystko się prezentuje ładnie. I Cristiano Ronaldo z wami się też żegna. Ule! Ronaldo. Dobra. Jak wam spodobał się materiał, zostawcie koniecznie lajka, komentarz. Z góry dziękuję. I serdecznie was pozdrawiam. Ule! Cristiano Ronaldo. Na razie. Ale on jest super. Dobra. Na razie.